To, co powiedział pan profesor Dziadziuszko, jest, wydaje mi się, podstawowo istotne. I ja chciałam powiedzieć, że konsekwencje złego przekazu idącego od strony środowiska naukowego, środowiska medycznego do prasy ma niesłychanie daleko idące konsekwencje. Ale ja się wielokrotnie zastanawiałam, w jaki sposób dziennikarze mogą uzyskać tę złotą ocenę właściwości interpretacji tego, co my mówimy. Proszę Państwa, w Polsce latami zostaliśmy zacementowani w zakresie onkologii w badaniu 5 najczęstszych mutacji genu BRCA1. Ile myśmy z Jackiem stoczyli bojów, to tylko my wiemy. I jak dużo nas kosztowało wysiłku to, że w tej chwili standardem obowiązującym jest tak jak na świecie, to znaczy diagnostyka wielogenowa, sekwencjonowanie, ocena. Oczywiście sekwencjonowanie wielogenowe w szukaniu przyczyn nowotworów dziedzicznych ma swoje plusy dodatnie, ale też ogromne plusy ujemne. I tutaj muszę powiedzieć, że już Jacka nie było z nami w Krajowej Radzie do Spraw Onkologii, Joasia pamięta. Ostatnia moja próba uzyskania wpływu na tą onkologiczno-genetyczną rzeczywistość zakończyła się niepowodzeniem. To znaczy przez pół roku bezskutecznie starałam się o to, żeby uzyskać zgodę Krajowej Rady do Spraw Onkologii na wprowadzenie standardów w zakresie badań genetycznych w nowotworach dziedzicznych. Nawiasem mówiąc, chciałam tutaj powiedzieć, że panowie podali, że jestem konsultantem krajowym. Ja jestem byłym konsultantem krajowym. Moje drogi z ministerstwem rozeszły się nieomal rok temu. Zbyt wiele dzieliło nas, ażebym mogła dalej w tamtym miejscu pracować. Proszę Państwa, tak więc teraz mówię jako były konsultant krajowy. Chciałam również powiedzieć, że dziennikarze są również takim celem intensywnej propagandy przeróżnych ośrodków prywatnych. Tutaj przywołam niezwykle popularne badanie przed paru laty, badanie genu MTHFR. W Polsce badane były dwie zmiany, dwa powszechne warianty, których rozpowszechnienie w populacji było około 50%.
Proszę Państwa, firmy prywatne uzyskały tak ogromne dojście do świata dziennikarzy, do świata prasy, że były powszechnie, pojawiały się artykuły o wszechznaczeniu tego genu. Od onkologii do wad wrodzonych, do poronień. Proszę Państwa, ludzie badali, wydawali nieprawdopodobne pieniądze, interes się kręcił, a 50% badanych z klucza musiało mieć te warianty, bo to są neutralne, powszechne warianty występujące u około 50% populacji białej kaukaskiej. Ja miałam pacjentkę, której usunięto zdrowe narządy, dlatego że miałam powszechny wariant MTHFR zdiagnozowany na zlecenie lekarza ginekologa z małej miejscowości, który uzyskawszy informację o obecności tego wariantu, zdecydował się na usunięcie. To był zresztą artykuł, który pisał pan redaktor Walewski w Polityce parę lat temu właśnie o tym problemie. Tak więc, proszę Państwa, powstaje pytanie, w jaki sposób Państwo dziennikarze możecie oddzielić te plewy od ziarna, prawdę od nieprawdy. Dlaczego macie, komu z nas macie zaufać? Czy macie zaufać mnie, Jackowi, te 5-6 lat temu, którzy mieliśmy zupełnie inne spojrzenie na zakres diagnostyki w dziedzicznym raku piersi, czy macie zaufać innym potężnym autorytetom, które miały spojrzenie na to inne? Nie wiem. Tutaj myślę, że Państwo musicie sami znaleźć taki klucz, który zabezpieczy ludzi czytających przed wprowadzeniem ich w błąd. To, co Jacek wiele lat temu pokazywał w takiej pięknej prezentacji, jak koledzy publikowali w świetnych czasopismach wyniki swoich badań, tutaj ukłon w stronę Rafała, i kończyli takim tekstem w tych międzynarodowych dobrych publikacjach, że są te preliminary studies i one wymagają głębokich dalszych badań. Co się ukazywało we Wprost? Że mamy przełom w diagnostyce nowotworów w Polsce. Jak, że tak to powiem, zatrzymać taką falę, jak uchronić społeczeństwo polskie przed takimi informacjami, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Jutro będziemy rozmawiali o tym, co jest przełomem.
Dobra. Proszę Państwa, chciałam teraz jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Chciałam powiedzieć, że to, na co patrzymy dzisiaj i mówimy o tych badaniach genetycznych w onkologii, ja chciałam powiedzieć, że rzadko kiedy uważam, że dokonaliśmy przełomu, ale ja myślę, że to był przełom. Proszę Państwa, w 2015 roku na pierwszym forum medycyny personalizowanej musiałam wyjść na Mównicę i powiedzieć, że bardzo międzynarodowym forum, powiedzieć, że bardzo jest mi przykro, ale w Polsce jest ściernisko. Może tu będzie San Francisco, ale dzisiaj jest ściernisko. Nie było nic. Proszę Państwa, dzisiaj mamy rzeczywiście laboratoria genetyczne przy dużych centrach onkologicznych. Mamy, proszę Państwa, finansowanie, tutaj ukłon głęboki w kierunku pana prezesa Jacyny, już nie prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, który w 2016 roku ostatnim chyba swoim rozporządzeniem podpisał finansowanie diagnostyki genetycznej w onkologii na poziomie praktycznie wystarczającym w większości przypadków. Oczywiście, tak jak mówiła pani profesor Wyninko, jest wiele luk, ale podstawy są. Tak więc wydaje mi się, że tutaj państwo onkolodzy się zgodzicie ze mną, że przez te 5 lat byliśmy w kraju świadkami jednak przełomu w diagnostyce genetycznej w onkologii. Proszę Państwa, a teraz już wracam do meritum, dobrze? To chciałam powiedzieć parę słów na temat medycyny personalizowanej w onkologii opartej na badaniach genetycznych w guzach mózgu. Tak jak powiedział profesor Jasem, jeden z najmniej przyjaznych nowotworów. Proszę o następne przezrocze. Hej, czy mogę prosić o następne przezrocze?
A masz tutaj.
Aha, ja tutaj przerzucam sama. O właśnie, super. Dobra. Proszę Państwa, pierwotne guzy mózgu są oczywiście, mają swoją klasyfikację, są opisywane i są, proszę Państwa, opisywane na podstawie przez patomorfologów, są opisywane na podstawie morfologii komórkowej, komórek. I rzeczywiście, jak Państwo widzicie, mamy gwiaździaki, mamy te gwiaździaki mogą być zróżnicowane, mamy komórki, proszę spojrzeć tutaj, astrocytoma, astrocytoma, mamy meningioma, oligodendroglioma, skąpodrzewiak, mamy komórki gwiaździste, czyli tak, jaki jest morfologia, kształt tych komórek widziana przez patomorfologów, ta patomorfologia, ten obraz stał się podstawą klasyfikacji. Ale proszę Państwa, oczywistą jest rzeczą, że badania nad biologią, nad genetyką tych nowotworów pozwalały nam na odkrywanie coraz to nowych obszarów. Pierwszym takim moim zdaniem niezwykle przełomowym stwierdzeniem było stwierdzenie, że w zasadzie większość komórek nowotworów mózgu wywodzi się z nowotworowych komórek macierzystych. I to było bardzo ciekawe, bardzo ważne stwierdzenie, dlatego że przez długi czas były takie teorie, że komórki się odróżnicowują, czyli stąd zachowują swój kształt, na przykład gwiaździsty czy skąpodrzewia, dlatego że one się odróżnicowują. Tymczasem okazało się, że one się nie odróżnicowują, tylko że właśnie te komórki macierzyste, które dochodzą do komórek różnego etapu rozwoju, one są stymulowane do rozwoju w pewnym określonym kierunku. I to stwierdzenie biologiczne, które wynikało z analizy morfologii rozwoju komórek mózgowych, zostało poparte wynikami badań molekularnych. W momencie, kiedy stały się nam dostępne badania całogenomowe, zaczęliśmy analizować całość genomu komórek mózgowych. I cóż się okazało? Okazało się, że te komórki, które odróżnicowywali patomorfolodzy na podstawie morfologii, te komórki różnią się w sposób zdecydowany ekspresją różnych genów, ekspresją szlaków genowych. I jeżeli popatrzymy tutaj, to widzimy, że ten oligodendroglioma, czyli skąpo drzewiaste komórki mają zupełnie inny układ ekspresji genów. Tam, gdzie jest taki czerwony, to są te geny, które są szczególnie wyraziście ekspresjonowane. I proszę zobaczyć, te skąpodrzewia komórki są kompletnie inaczej ekspresjonowane niż komórki gwiaździste, a jeszcze inaczej, co jest bardzo ciekawe, dochodzi do ekspresji w komórkach, które są hodowane w warunkach laboratoryjnych. To jest, proszę Państwa, również bardzo interesujący wynik, dlatego że jeżeli interpretujemy wyniki badań, to musimy pamiętać, że trudno jest jednoznacznie ekstrapolować wyniki badań eksperymentalnych na prawdziwe życie. Proszę Państwa, ta analiza, która najpierw była bardzo taka, powiedziałabym, szeroka, później zaczęła schodzić na taki poziom, kiedy mogliśmy wyszczególnić poszczególne geny charakterystyczne dla danych postaci nowotworów, pozwoliła właśnie na taką ogólną klasyfikację klasycznych, mezenchymalnych, proneuralnych i neuralnych guzów. Ale oczywiście ta klasyfikacja była klasyfikacją odrębną, trudną do wprowadzenia, ponieważ ona jak gdyby odchodziła od tego, do czego my byliśmy przyzwyczajeni w klasyfikacji guzów mózgu. I proszę Państwa, po latach badań w 2016 roku WHO przeprowadziło taką klasyfikację guzów centralnego układu nerwowego opartą o zmiany molekularne, ale odniesioną do tego, co widzą patomorfolodzy w kształcie komórek, czyli odnoszącą się do tej klasyfikacji, która jest nam znana, powszechna i w jakiś sposób zaprzyjaźniona. I proszę spojrzeć, tutaj okazało się, że takim podstawową zmianą, która będzie charakteryzowała, to jest zmiana w dehydrogenazie izocytrynianowej IDH w genie tej dehydrogenazy.
Te guzy, które mają zmutowaną postać, z reguły transformują do albo gwieździaków, jeżeli dojdą do tego mutacje genu P53, albo jeżeli dojdzie bardzo charakterystyczna kodelecja krótkiego ramienia chromosomu pierwszego i długiego 19, będzie dochodziło do różnicowania w kierunku skąpodrzewiaków. Okazało się, proszę Państwa, że może być również sytuacja taka, kiedy część komórek ma prawidłową wersję genu IDH i te komórki mogą transformować zupełnie innym szlakiem również do podobnych morfologicznie komórek rozlanego astroglejaka albo skąpodrzewiaka lub też do takich postaci, które są inaczej nie wyspecyfikowane. Proszę zobaczyć, co się okazuje. Okazuje się, że te same nowotwory, te, które my histopatologicznie definiujemy, czy też rozpoznajemy, klasyfikujemy jako te same, mogą mieć całkowicie odrębne tło molekularne. No i proszę Państwa, bardzo ciekawa jest historia glioblastoma, która może być glioblastomą pierwotną, może być glejakiem wielopostaciowym pierwotnym i który ma zupełnie odrębny tryb i szlak rozwoju molekularnego i może być takie, która nosi mutację IDH i przechodzi po szczególne etapy rozwoju nowotworu. Może ja tutaj, żeby utrzymać się w czasie, tak jak obiecałam, proszę spojrzeć na ten schemat, on mi się wydaje szczególnie interesujący. Otóż proszę popatrzeć, ta droga rozwoju glioblastoma multiforme, czyli glejaka wielopostaciowego, może przechodzić w zupełnie odrębny, własny, powiedziałabym, pierwotny sposób i charakteryzuje się szeregiem takich prywatnych zmian i mutacji, a może przechodzić poprzez różnicowanie astrocytoma, przez różnicowanie przez oligodendroglioma i może dojść również drogą kolejnej kumulacji kolejnych mutacji, może dojść do postaci glejaka wielopostaciowego. Tak więc, proszę Państwa, badania molekularne pozwalają nam z jednej strony na precyzyjne zdefiniowanie zmian molekularnych w nowotworach, pozwalają nam na rozpoznanie, pogłębione rozpoznanie histopatologiczne nowotworów i co się okazuje, mogą zostać wykorzystane do postępowania klinicznego. Otóż, proszę Państwa, takim pierwszym genem, w których mutacja okazała się istotna dla postępowania klinicznego, to była mutacja w genie MGMT. I to jest bardzo ciekawe, bo to jest gen kodujący metylotransferazę metyloguaniny I to jest gen, który jest zaangażowany w naprawę DNA. I jego znaczenie dla postępowania klinicznego wynika z faktu, że jest pewna grupa chemioterapeutyków, które są tak zwanymi środkami alkilującymi, czyli których działanie polega na tym, że wprowadzają do struktury DNA błędną informację, jak gdyby mówiąc najprościej. I ta błędna informacja, proszę Państwa, jeżeli nie zostanie usunięta, będzie prowadziła do śmierci komórkowej. Po prostu błędna informacja genetyczna, pojawia się mutacja, mutacje się kumulują w komórce i te mutacje są tak groźne dla życia komórki, że te komórki giną. W związku z tym jest to taki system leczenia, który zakłada, że komórka nie ma możliwości naprawy tego uszkodzenia, które myśmy sztucznie spowodowali. I proszę Państwa, jest taki mechanizm, to jest metylacja, to jest taka zmiana w obrębie, już kończę, taka zmiana, która nie zmieniając struktury DNA, struktury genu, zmienia jego ekspresję. I okazało się, proszę Państwa, że jeżeli dochodzi do tej hypermetylacji, co jest częste w guzach mózgu, to gen naprawy DNA jest unieszkodliwiony i nie działa. I w związku z tym, jeżeli nie działa, to wtedy efekt terapeutyczny jest znacznie skuteczniejszy. Tak więc, proszę Państwa, już tutaj śpieszę się do końca. Chciałam po prostu powiedzieć, że molekularna klasyfikacja glejaków ma poważne implikacje kliniczne. Nie będę już tutaj omawiała w sposób szczegółowy, dlatego że to wymaga rzeczywiście szczegółowego skupienia. Co chciałabym pokazać? Chciałabym pokazać tak, że mimo tego niezwykle obiecującego obrazu, który Państwu przedstawiłam, niestety tak naprawdę nie jest to takie różowe, dlatego że jak wszyscy wiemy, nasze postępowanie terapeutyczne w glejakach, szczególnie glejakach wielopostaciowych, niestety ma bardzo ograniczony sukces. A dlaczego? I tu, proszę Państwa, ukłon w kierunku pani profesor Milewicz, w kierunku mojego męża, neuroradiologa, dlatego że, proszę Państwa, to właśnie w badaniach obrazowych pokazano, że ten glejak wielopostaciowy ma taki koncentryczny, trzywarstwowy układ. I jak zrobiono analizę molekularną poszczególnych warstw, to okazało się, że warstwa korowa, warstwa pośrednia i warstwa rdzeniowa mają zupełnie inną charakterystykę molekularną związaną z procesem rozwoju guza. W związku z tym, co się okazało, to co my mówimy o tych metylacji bądź braku metylacji MGMT, Dla potrzeb terapeutycznych będzie w znakomitym stopniu zależało od tego, czy badanie zrobiliśmy z wycinka pobranego ze strefy zewnętrznej, środkowej, pośrodkowej czy też centralnej. I tutaj jest ukłon w kierunku pana profesora Olszewskiego i pana profesora Marszałka, którzy bardzo słusznie powiedzieli, że bez dobrego patomorfologa nie ma skutecznych badań molekularnych. Jeżeli my nie wiemy precyzyjnie, z jakiego obszaru badamy komórki, z jakiego obszaru nowotworu badamy komórki, to niestety nie jesteśmy w stanie w sposób prawidłowy zdefiniować otrzymanych wyników molekularnych. Bardzo dziękuję za uwagę i przepraszam, że złamałam konwencję.